Dalej będziemy kopać tą piękną hopę. Cześć. Elo. Dawaj barspina. <laughs> Będzie tak siedział i patrzył?
No.
Jesteśmy znowu w lesie, sobie pokopiemy. Witam, podejście drugie do zrobienia tego i nagrania filmu. Może... O kurcze, ale gałąź spadła. No wieje dzisiaj strasznie, nie powiem, że nie. Może jeszcze raz wytłumaczę, co chcę zrobić. Coś, co na pewno chcę zrobić, to wkopać się trochę tutaj głębiej w rynnę. I co to da? Że będzie wyższe wybicie, będzie można zrobić je płynniejsze, przez co będzie przyjemniej się potem wybijać, będzie mogło być, nie będzie musiało być aż tak, nie będzie, kurczaki, nie będzie musiał być aż tak szybki profil, żeby było strome, przez co będzie mniejsza szansa, że stanie się to, co mi się stało, czyli mi podbiło tył. Znaczy, no jakby było dobrze zrobione wybicie, to by mi nie podbiło, tak? No ale no, tak wyszło. Dobra, wracając do tematu. Trzeba się wkopać, wszystko ładnie wyszejpować, żeby było płynne. Co trzeba jeszcze zrobić? Przesunąłbym to wybicie trochę, oddalił od lądowania, żeby zrobić trochę mniejszy kąt, bo tak wysoko się leci, że jak się ląduje, to jest strasznie nieprzyjemne dobicie. Będzie się troszkę niżej lecieć. I ziemię, którą będę miał stąd, chciałbym dać na tutaj na lądowanie, żeby zrobić je wyższe, żeby był step up. Tylko problem jest taki, że jest po pierwsze sucho, mimo tego, że wczoraj padało. Nie padało jakoś mocno, ale padało. I nie mam też taczek, więc tak średnio rzucać łopatą, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie. No i co? Trzeba się do roboty wziąć, no nie?
I recall our days like these by the Zora River. We were heading nearby to quench my thirst. But And few musicians among the local tentative belief together. So I drop out writers and few musicians among the
Kurczę, no ładnie się zrobiło. Fajnie słońce wyszło. Którą mamy godzinę? siedemnasta dziewięć. Za jakieś półtora godziny będzie ciemno. Ale nie ma co się przejmować, kopiemy dalej. Jest strasznie głupia pora w roku, że w bluzie mi jest gorąco, a bez bluzy mi jest zimno. Przydałyby się grabie, żeby lepiej było rozwalać te, te baryły ziemi. Nie wiem, na co dałem fokusa, zapomniałem ustawić. Kurczę, jeszcze jestem tak nieprzyzwyczajony do używania aparatu. No i co? Ja to będę robił dalej. Mamy kolejny dzień. Dzisiaj ziemia jest... Mm, powiem wam, dawno takiej ziemi tutaj nie widziałem. Chyba będzie się kleić, jeszcze nie próbowałem. Nie no, na pewno się będzie kleić, jest taka... Mm, tak się zimno ostatnio zrobiło. Dobra, ja już idę kopać.
Tak to wygląda na ten moment. Mam nadzieję, że kąt będzie dobry, że nie będę musiał tego poprawiać, bo już mam dość poprawiania hop. Chcę, żeby w końcu coś wszystko fajnie działało. Pomyślałem trochę nad tym i pomyślałem, żeby tu zrobić takie fajne przejście, lekko pod kątem w taki sposób. Tutaj po tej poprzedniej hopie trochę w lewo trzeba zjechać, żeby trafić na środek wybicia. Dlatego zrobiłbym tak, żeby to fajnie później naprowadzało w prawo. No i co? Trzeba to wywalić. Nie wiem, czy to widzicie w sumie, bo tak kadr ustawiłem śmiesznie. Trzeba to wywalić, wyszypować ładny profil, no i gotowe będzie, nie? Na razie nie ma jak to przetestować, ja nie przetestuję, niestety. Ale jak już mówimy o jeździe na rowerze, to wczoraj sobie chwilkę pojeździłem na Slope Duro, ziomeczka. No jakoś to powoli działa ta ręka. Skoczyłem sobie, nie wiem, z sześć razy, z czego trzy razy zrobiłem bar spina. No jeszcze za wcześnie trochę, no nie powiem, że nie. Trochę poczułem ten bark przy ostatnim bar spinie. No co, no muszę to zrobić, no i koniec będzie. Następnym najprawdopodobniej będzie step up, a na pewno chciałbym, żeby był step up. Zobaczymy, jak to wyjdzie, a teraz się biorę dalej za, za to wybicie. To, to tutaj.
Is it rational, rational? All the damage that you've done. I didn't mean to harm you, girl. I just wanna show you love. Is it rational, rational? All the damage that you've done. I didn't mean to harm you, girl. I just wanna show you love. Is it rational, rational?
Wow, wow, wow. Mamy kolejny dzień. W nocy trochę popadało, rano pokropiło. Także jest spoko ziemia. Stawcie łapkę w górę, subskrypcję, a ja idę kopać. God damn.
It's the rarest of time, and we can spend the night. Oh, would you take me down to the diamonds above the sea? Place the ring when I sleep, like a quiet dream.
No jak widać niestety ciemność mi pokonała, nie zdążyłem zrobić tego lądowania. Także co, to lądowanie sobie zrobię już tam kiedyś off camera. Tutaj jeszcze muszę zrobić większe odwodnienie i jak będzie jasno, to wszystko ładnie wyrównać, bo teraz już tak trochę nic nie widzę. No i co? To tyle. Dziękuję, że oglądaliście do końca. Jak oglądaliście do końca, możecie napisać jakiś komentarz. I powiem wam, coraz bardziej myślę o tym, żeby zacząć nagrywać po angielsku, żeby być bardziej intercontinental. No bo jednak, no wiecie, w pewnym momencie już będzie jakaś ta bariera widzów, że już nie będę się bardziej rozwijał. A jednak lepiej zrobić taką zmianę, gdy jest was tysiąc, tysiąc dwieście, niż gdyby było was dziesięć tysięcy. No i co? Mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzać. Co, także jest możliwość, że następny film będzie po angielsku. Kurczę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Także co, tyle. Wbijajcie na Discorda, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Lepiej właśnie komentarz, tak jak mówiłem. No i co, do następnego. Pamiętajcie, nie musicie być najlepsi, ważne, żebyście byli jedyni w swoim rodzaju. Elo. O! Miałem jeszcze robić na koniec takie coś. Tutaj macie proponowany film od YouTube'a, a tutaj macie mój kanał. Także co, do następnego.